Sobie dzisiaj zupę pieczarkową robię. Pieczarki, tu są pieczarki, tu jest duże udko, kurczak duży. Tak się gotuje obiad. A tu są pieczarki. Duże udko, pieczarki się gotują. Pyszny obiad będzie. Zupa pieczarkowa. A tu jest woda do picia z kiwi. Woda do picia z kiwi. Bardzo dobra woda. Woda z kiwi do picia na dobre dni, żeby nie było ten, żeby było chłodniej. Woda z kiwi. Tu się gotuje obiadek. Tak się gotuje obiad. Ładnie pieczarki się gotują. I duży kurczak. Kurczak z dobrego sklepu. Tak się gotuje obiad.